Your eyes smile. Oh, how I wish that you could be here now in this life. We are together, and I still hope that you'll be mine forever. Even though you're far away, I still know we meet soon again. We are, we are, we are together.
Every time I think of you,
No siema bandyto, siema. <laughs>
place in my mind where we can be together,
Jeszcze dajcie mi 5 minut, żebym sobie ogarnął gierkę.
and I still hold forever, even though you
Dobra, Andrzej, hejka, Grasu. Siema Rico w ogóle.
know we meet soon again. We are together.
Jak tam weekendzik minął? Hejka Magda, hej, hej. Co tam, jak tam? Jak tam weekendzik?
We are.
Mi się właśnie chyba skrzaczył profil, to znaczy nie wiem, coś, jakiś problem jest z jakąś modyfikacją, bo chcę sobie na singlu pograć. Kolację zrobię i wracam. Spoko, spoko, smacznego w takim razie życzę wam. Bo nie wiem, czy tam robisz wszystkim, czy nie, czy tylko sobie. Aż proszę, bardzo proszę. Wszystkim, kurde, to tam pozdrów wszystkich od razu. Nadal czekamy, aż się ets włączy. Coś mnie dzisiaj nie chce w ogóle ta gierka lubić. Dzisiaj w ogóle próbuję, nie wiem, czy zauważyliście, może część osób zauważyła, że dzisiaj w 720p będę streamował. Trochę gorsza jakość, ale mam nadzieję, że może trochę płynniej to wszystko będzie działać. W końcu na tym laptopie, no to tak przydałoby się. Więc tak robię parę testów, powiedzmy, żeby zczaić, co mi pomoże w tym, a co może mi przeszkodzić. Tylko w pierwszej kolejności bym chciał tę gierkę włączyć. Andrzej, Paweł, co tam ciekawego u was słychać? I nie mówcie, że nic. Bandyci jedni.
Aż się boję tej odpowiedzi. <laughs> O Boże, ty jesteś naprawdę. To jest chamskie, to jest chamstwo w państwie, powiem ci. Tak się zachować, Andrzej, kurde noga. Dobra, ostatni raz próbuję, jak teraz nie zadziała i nie włączy mi się gierka, to usuwam wszystkie modyfikacje jak leci, jak jeden mąż. Wszystkie usunąłem już graficzne, usunąłem związane z pogodą, ze światłami, związane z samym ruchem AI, żeby miałem modyfikację, która urzeczywistniała, powiedzmy, że liczbę samochodów w danych godzinach, całego ogółem ruchu ulicznego w danych godzinach. No zobaczymy, w czym leży problem. I to nie jest tak, że mi wywala gierkę podczas ładowania. Mi wywala gierkę po prostu, gdy już jestem zalogowany na swoim profilu i chcę włączyć sobie już mapę. W sensie wejść jakby za kierownicę, o, w tym momencie. Ej, u mnie te problemy techniczne zawsze, <laughs> zawsze gdzieś muszą być. Ja to powinienem tak z godzinę wcześniej odpalić wszystko i już godzinę przed planowaną godziną live'a wszystko mieć ustawione i czekać.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in
Hejo, hejo, co tu się stanęło? No siema, Krystian, nie garb się, kurde noga. Ja się nie garbię, nawet nie widziałeś mojej twarzy jeszcze dzisiaj. Co tam, chłopie, ciekawego, jak tam weekendzik minął?
the ones who
Czekam. W sumie z mojej strony czekam, aż ETS mi się w końcu włączy tak w 100%.
fire spreading
Ale coś nie chce.
my world's so bright, it's hard
A dobrze, jakoś zleciał, to się cieszę. Jak jakoś zleciał, im łagodniej zleciał, tym lepiej, nie? A dziękuję za hosta. Miejmy nadzieję, że coś zadziała magicznego. <laughs> A dobry wieczór, Nightbot, hejka. <laughs> Czyżby jeszcze psika nie było? Kurde noga. No właśnie jeszcze nie ma, nie ma. No mi się jeszcze nie odezwał dzisiaj na czacie.
reality.
Śpi chłop pewnie, te. Po tych lotach jego, te. On i jego samoloty.
Kids screaming in their
No i co? Gierka się nie chce włączyć teraz.
skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me.
No trudno. Gramy sobie bez modyfikacji. Miejmy nadzieję, że to przynajmniej pomoże. <clears throat> Chłop czeka. No, jeszcze chwilę czekania będzie. Jak to zawsze u mnie. No u mnie trzeba się przyzwyczaić. Koło 21 będę miał dłuższe ZW, spoko, będziesz się mył? <laughs> Masz zarezerwowaną łazienkę już na tę godzinę?
Devils hide behind redemption.
Powrót do domu. A, to ciebie w domu nie ma. Dobra, usuń wszystko, zatwierdź zmiany. I teraz pomódlmy się o to, że by mi się profil włączył. No elo, no siema gruby hejka. Kurde, nawet gruby wbił. Single player czy multi? Single. Single, dlatego właśnie special transport jest wypisany. Właśnie specjalny transport chcę sobie wziąć w garść. No powiem szczerze, że DLC-ka mam od długiego czasu, a z niego korzystam tyle co nic. Prawie, że ty, ale pokazałbyś się, a nie... Poczekaj, magiczny guzik. Dzień dobry, dobry wieczór. O, widać coś laguje, bo gierkę wczytuję. Działa? Tak w miarę działa. <laughs> No i pan Dawid. Ty, ale widzę jak laguje. Kurde noga. Cała moc obliczeniowa na ETS-a idzie. Pam, pam, pam. No i dalej się ładuje. Się no boję najbardziej, że mi się mógł profil rozkraczyć teraz. Chociaż to trochę dziwne, bo wszystkie modyfikacje miałem włączone, to jakoś mi ładowało gierkę, tylko nie chciało ładować mi już samą mapkę. A teraz jakoś tak na odwrót idzie.
Ja mam czas, nie? Na jakiej mapce lecisz? Wiesz co, na jakiej ja będę leciał? Na zwykłej. Po prostu na podstawce chcę sobie Special Transport ogarnąć. Tylko właśnie, wszystko jest podłączone, cały sprzęt, a gierka nie będzie mi się chciała chyba wczytać. Tak coś się martwię o to. Jest na tej końcówce ładowania i aktualizacja danych <laughs> nawigacyjnych. Nie wiem, czy to będzie po prostu tak dłużej trwało, ze względu też już na odpalenie live'a, czy po prostu jakiś problem znowu wyskoczył z gierką. Jedno z dwóch, na pewno. U mnie zresztą problemów zawsze w trzy dupy jest, że tak grzecznie powiem. I co tam gruby, jak tam wyjazd po samochody? Po samochody wtedy byłeś, nie? Dobrze pamiętam, albo jak to tam było wtedy? Ty, nie działa bot do przeniesienia wiadomości chyba. No właśnie on działał. Przynajmniej wcześniej działał. No i jak tam było? Szybko żeście wrócili? Muzykę ścięło, wszystko ścięło. Widzę Streamlabs też trochę głupieje pod względem FPS-ów. Byłem po furki, furki przywiezione. No to dobrze. Jakieś nówki, sztuki albo jakieś używane, ale w miarę spoko. 2 dni w sumie mnie w domu nie było. Kurde. No ale przynajmniej za te 2 dni fajnie chyba zapłacone będzie, co? Używki z Niemiec. A to jakie żeście kupowali? Czy tam raczej szef bardziej kupował? O, ruszyło się, ruszyło się, ruszyło. Muzyka zaczyna lecieć, czyli ramy się odblokowały. Widzę, że Streamlabs też powoli się odblokowuje, chociaż nie jest to jeszcze to, co zawsze jest, albo to, co zawsze powinno być. Dobra, ETS nam się wczytał. Rzekomo mamy spychacza do przewiezienia. No to teoretycznie by pasowało. Zróbmy tak, zapiszę w pierwszej kolejności. Być może mi to coś pomoże. I naciśnijmy na jazdę. Czarny ekran się zrobił. Słychać odgłosy. Widać, że się wszystko ładuje.
Jedna A4 B8, jedna A stanowa i Audi Q3. Nie, to nie ma źle, to nie ma źle. Ale jakieś ten poniszczone, jakieś powypadkowe albo coś, albo normalnie zwyczajnie tylko używane po prostu samochody. Dobra, czyli tak. My jesteśmy już w gierce. Przełączyć mogę.